W tym filmie powiem Ci, co możesz zrobić, jeżeli deweloper opóźnia się w oddaniu lokalu. Jeśli zawarło się umowę deweloperską i w niej jest zawsze określony termin, a deweloper opóźnia się z oddaniem lokalu, jest kilka dróg, które można zastosować. No przede wszystkim zawsze trzeba spojrzeć w umowę deweloperską, czy jest kara umowna. No, nie zawsze te kary są. One są często, a często też nie są wystarczające do tego, żeby pokryć na przykład koszty. Więc pierwszą rzeczą jest spojrzenie w umowę, czy są kary umowne i naliczenie tych kar umownych za opóźnienie, bo to jest każdy dzień, z każdym dniem ta kara umowna narasta. Tak naprawdę najlepiej poczekać do momentu oddania lokalu czy przeniesienia własności w zależności od treści umowy, z naliczeniem tej kary umownej i dochodzeniem tej kary umownej. Drugą rzeczą jest możliwość dochodzenia odszkodowania, tak jak jest zresztą w tytule tego filmu. Odszkodowanie jest z różnych tytułów. Głównie to jest coś, co utraciliście w momencie, kiedy nie dostaliście swojego mieszkania. Czyli to może być na przykład koszt najmu innego mieszkania, czy koszty związane ze zwiększeniem wartości materiałów wykończeniowych. W momencie, kiedy na przykład o rok się opóźni, to wartość materiałów może wzrosnąć i to drastycznie. Wtedy również ta różnica może być od dewelopera dochodzona. Bardzo polecam jednak w tym momencie, kiedy chcemy dochodzić takich kosztów, zatrudnienie rzeczoznawcy, który nam to wyceni, żebyśmy nie działali w ciemno. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, zapraszam do moich artykułów i mojego kanału na YouTube.